Tu mamy kolejne auto przeznaczone na części Fiat Barchetta. Tak naprawdę są nawet, można powiedzieć, dwa w tym momencie identyczne. Jednego mam nawet na swojej ulicy. Klameczka. Wyjątkowo bezsensowny patent, ale jakże, zobaczcie, piękny. Miodziunio. To jest taki dziwny roadster, bo on ma napęd na przód. Tak w ogóle. Ale myślę, że to będzie fajny samochód. Wiecie, że kiedyś miałem takie fotele brązowe. To jest chyba nawet naturalna skóra, ale one chyba były z Fiata Coupe. Tak mi się wydaje. Chociaż teraz jak patrzę, to wyglądały tak samo. Sprzedałem je za jakieś marne grosze, to było głupie. Ten samochód ma przebieg, widzę, 193 202. Stoi niestety z otwartą szybą, ale ta szyba chyba była wybita, bo tutaj widzę landrynki z niej na zegarze, na tubie zegara siadły. Auto jest kompletne. Felgi ma tutaj z tymi dekielkami takimi charakterystycznymi. Ogólnie nigdy mi się specjalnie nie podobały te samochody, ale teraz, zwłaszcza jak stoję blisko, to już zaczyna mi się podobać ten Fiat. Więc gdybyście mieli ochotę, to on cały jest na części. Piękny dach ma w ogóle. Bardzo ładny, szybka, plastikowa. Tu jeszcze bagażniczek taki. Jakiś, nie wiem, czy dedykowany do niego, czy nie. Chyba tak. Chociaż może niekoniecznie, bo tutaj to jest prawdopodobnie tak regulowane. To może niekoniecznie. Światła w ładnym stanie. Czekajcie jeszcze. Ja się tutaj trochę odwrócę. O tak. Tutaj chyba jakaś naprawa była, wypychanie zdaje się od wewnątrz nastąpiło. To nawet jest ładne. Oponki zimowe. Zobaczymy. Drzwi się bardzo ładnie otwierają. Tutaj boczek w ładnym stanie. Maggiora. Jeśli dobrze czytam. A takie fiatowskie, zobaczcie, fajne gadżeciki. Kierownica bardzo fajna. No ogólnie bardzo fajny samochód, uważam. Krótka taka gałeczka zmiany biegów. Ale dziwne, że coś takiego wypuścili, mając w historii Fiata 124 Spider.
Lampy, wszystko tutaj jest w dobrym stanie. Ach, piękne lusterka. No i to charakterystyczne. Wybitnie pewnie brudzące ręce. Niewygodne. Kobita z paznokciami pewnie przeklina coś takiego. Przeklinała. No dobra. To tyle o Fiacie Barchetta. Gdybyście czegoś potrzebowali, to w opisie tego filmu zostawiam numer kontaktowy tutaj. To jest autokasacja KOS Przysucha, okolice Radomia. Wszystko Wam wyślą w razie czego. Zaraz zobaczymy, czy to się jeszcze otwiera. Tutaj. Nie mam doświadczenia z tym autem. Żadnego. Sorki. I teraz tutaj. Zaraz, to jest tył? Chyba tak. Teraz się otworzyło? Nie. Nie, nie chce się otworzyć. Dobra. Może tam jest jakoś zakluczony, że tak powiem. Nie wiem, czy tutaj czegoś brakuje w tej konstrukcji. Chyba nie, nie wygląda na to. W konstrukcji dachu oczywiście. No ale przede wszystkim spójrzcie, jakie fotele są ładne tutaj. Tutaj jakieś gałki chyba z Seicento. Radia nie ma, widzę. Klimatyzacji chyba też nie ma w tym aucie. No to tyle. Przynajmniej na razie. Jakby co, jestem tutaj blisko. Gdybyście potrzebowali jakieś zdjęcie, może na szybko, czy film z odpalania, to też jestem w stanie to zorganizować. Ale numer kontaktowy będziecie mieli w opisie tego filmu, tak jak mówiłem. Dzwońcie śmiało, pytajcie.